Na bramę dawaj, na bramę!
Pa, jest!
Brawo!
Brawo!
Jarmoszewicz.
Jej.
No to nawet
I strzelaj z pierwszej! Dobra!
No.
Dawaj na niego! Tak! Bo się urwie, widziałeś?
Oj.
O!
Jakby atak leci ta piłka. No, no to nogą wyjebać. Musi łapać.
Ale to widzisz. No. Proszę.
Szczególnie strzały z daleka.
To jest właśnie dobre.
Strzelaj, strzelaj sam! Trzeba było, kurde, strzelać i to.
I teraz. Za mocno. Ole, nie był w piątce i co on robi?
Daj!
Brawo! Daj tu do skrzydła!
Dziesiątka stoi.
No to...
Kurwa no.
Drybler.
No i za to strzel budę!
Daj tu na skrzydło!
Oj, dobra. Pięknie, pięknie, pięknie. I od razu Tak, brawo!
Puścił, puścił.
Nie pozwalaj mu tutaj. Puść. Dobra. No dawaj centr.
Na Golczewo, na Golczewo.
Dobra.
Brawo.
Daj no na prawo to, bo to.
Dobrze, dobrze.
Tak, pięknie. Strzelaj twoja! Nie ma chuja!
Uniwersalne.
O, patrz, widziałeś?
Aj, kurwa.
O, dobra. Aj, jeden drugiemu, aj!
Daj tu na szesnastkę, kurwa, nie tam.
Czemu tak krótko?
Koniec, no.
Dobiegła końca pierwsza.
Będzie denerwuje, dobry.
Rozpoczęła się druga część meczu Pomorzanin.
No, no i pięknie tak robi, i tak o!
Tam nie stać, tylko
Ja się... Nie było komu, żeby teraz nie dał. No ale cóż. I tak, a proszę. Dobra, pięknie, no.
No nie chce, no mówię, że nie chce, to nie chce, no.
No zobacz, znowu się urwał. Boże, o, zobacz, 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 zobacz. Pierdolę! Patrz!
Nam walnęli?
Nie róbcie mi Nie róbcie mi
53 minuta spotkania.
No
Podciął go.
Spoko, spoko, bo ci kartką da tam. Poczęstuję cię kartką.
I inne twarze grają, przecież nie ma Kotta, nie ma tego innego.
Czerwoną, pa.
Tak?
O!
Od razu?
No.
Czy.
O.
O widzisz, no widzisz, aby tam ktoś...
O łuczak schodzi.
Tak, dobra, zmiana.
Widzieli, że im się udało, to co?
Nie wiedzą, co mają robić.
Da, guck das an, da diese Scheiße.
Tak.
Nie wiedzą, co mają robić, proszę ciebie.
Gdzie małe przepycha się? Ej! Czerwona!
Widzisz?
A, jeszcze się położy, patrz, tak!
Gdzieś. Tak!
Weź go, polej go wodą, polej go wodą!
Jaki wstyd!
No.
Sędzia pan na zegarek!
Brawo! Das ist korrekt, das ist korrekt, das ist
Że się źle coś tu się dzieje.
Dajcie.
Wal na bramę!
I...
Weiter, weiter.
Dobre.
No, gdzie? No tu, no tu, na tu. Nie tu, tylko na tu.
Nee!
No.
Na tu, aber...
No.
Oh nee. Próbuję na
Zmiana.
Zmiana już jest pewna.
A to ja... Jarmo?
Rozumiesz? 1-0, nie? Tak.
Dobrze.
Jedź teraz sam. Teraz jedź.
Tak.
No lej!
I strzelaj, tak! Pięknie!
Szeroko!
A ręka, ręka.
Czerwona.
No.
Trochę przypadkowo.
A to ten to taki zadziorny był.
Tak, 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 tak.
Tak, tak, smaczna.
Ale i tak byłeś najlepszy, nie przejmuj się.
Młody, nie przejmuj się, byłeś dobry. Nie może przerwać meczu, jak może?
O.
Nie mu się tam coś stało.
A, serio, a?
Ale podnosi głowę.
Ale coś on tak, wiesz, tak miał, nie?
Günter, na urodziny kupię mi się drugiego.
Może...
Jeszcze nie co innego.
Bart. Tu.
No, no, no!
To.
Nie, nie, no.
Oni zaczęli.
Dobra.
No i czemu?
Czemu dawaj?
Ej.
Pięknie, pięknie.
Aha, aha. A!
Aj, ten to strzela z każdego, nie, brawo.
To mi się podoba, bo gramy, gramy.
Puścił.
Grać, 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 grać.
Przy piłce jesteśmy.
Dobrze, bardzo dobre!
Wal mocno też, nie tego.
Lej! Lej!
Naszą dupę, no. Ale. Panie na prawo, panowie na lewo. O, no i gola nie ma, chuja, no.
Ale piękna. Dobrze. Dobra, zostaw, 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 zostaw.
Ło. Dobrze, nie było.
Dobra, te idź sam, no tak. I pokaż, na co cię stać, no. Aj.
2 minuty. No i bardzo dobrze.
Dobra.
Dla nas, Günterku, bardzo dobrze.
Może będzie żółta, no.
Dobra, dawaj, dawaj, pięknie.
Idź.
Pięknie, dawaj tutaj teraz tak.
Lej!
Oj, no i dokończ, dokończ tą nierówną walkę. Aj, kurwa, mano. No tak. Nie wolno.
Nie, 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 nie.
Z Wojtkiem? <clears throat> Z Wojtkiem.
Za stary jesteś, żeby tutaj. Oj! Tak, dawaj szybko, bo jest okazja. No.
Albo sam!
Sam idziesz, tak! Sam na przebój, tak! Strzelaj, tak!
A ja, bo flachę przyniosłem, to pewno. Dla zdrowotności, dla zdrowotności. Aha.